Zadanie czwarte. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dla każdej liczby rzeczywistej x wartość tego wyrażenia jest równa wartości wyrażenia. No i musimy wybrać jedną z tych czterech odpowiedzi. Troszeczkę sobie to wyrażenie przekształcimy. Najpierw popatrzmy, że mamy tutaj trzy x dodać dwa i to podnosimy do potęgi drugiej. To wyrażenie możemy przekształcić w oparciu o kwadrat sumy. Czyli tutaj będziemy mieli pierwsze wyrażenie w całości do potęgi drugiej, dodać dwa razy pierwsze wyrażenie z nawiasu razy drugie wyrażenie z nawiasu, dodać drugie wyrażenie z nawiasu do potęgi drugiej. Tutaj kluczowe jest to, żeby pamiętać, że skoro tu mamy trzy x, to musimy tutaj to objąć nawiasem. Takie objęcie nawiasem oznacza, że my do potęgi drugiej podnosimy każdą z tych liczb, i trójkę, i x. I pamiętaj o tym, że trzy x do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo, co trzy do potęgi drugiej, x do potęgi drugiej. To, co nam tutaj wyjdzie, musimy przez siebie przemnożyć. trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć, x do potęgi drugiej to jest po prostu x do potęgi drugiej. No i jak te wartości przez siebie przemnożymy, to uzyskujemy dziewięć x kwadrat. Więc tutaj po znaku równości zapiszmy, że mamy dziewięć x do potęgi drugiej i teraz się zajmiemy tym iloczynem. dwa razy trzy to jest sześć, sześć razy dwa to jest dwanaście razy x to jest plus dwanaście x. No i tutaj jeszcze mamy dwa do potęgi drugiej, czyli cztery. Teraz zajmiemy się tym nawiasem, czyli będziemy mieli dwa x odjąć trzy do potęgi drugiej i ten nawias z kolei rozwiniemy w oparciu o kwadrat różnicy. Czyli będziemy tutaj mieli pierwsze wyrażenie z nawiasu do potęgi drugiej odjąć dwa razy pierwsze wyrażenie z nawiasu razy drugie wyrażenie z nawiasu dodać drugie wyrażenie z nawiasu do potęgi drugiej. No i tutaj w tym przypadku mamy dokładnie taką samą sytuację, jaką mieliśmy w tym miejscu. To oznacza, że my tutaj do potęgi drugiej musimy podnieść zarówno dwójkę, jak i x. To, co wyjdzie z jednego i z drugiego, przez siebie mnożymy. dwa do potęgi drugiej to jest cztery, x do potęgi drugiej to jest po prostu x kwadrat, no i w rezultacie uzyskujemy tutaj cztery x kwadrat. Czyli mamy cztery x kwadrat, no i teraz znowu zajmujemy się tym iloczynem. Minus dwa razy dwa to jest minus cztery, minus cztery razy trzy to jest minus dwanaście, no i razy x daje nam w rezultacie minus dwanaście x i trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć. No i te dwa działania raczej powinny się nam wydawać oczywiste, tylko tutaj haczyk będzie polegał na tym, że jest pomiędzy tymi nawiasami minus.
I teraz jak sobie z tym poradzić? Już pokazuję. Najpierw tutaj w ogóle przepiszmy to działanie. trzy x plus dwa całość do potęgi drugiej, odjąć dwa x, odjąć trzy całość do potęgi drugiej. I teraz zobacz, co ja zrobię. Bo tutaj ten nawias, czy ten minus, który stoi przed tym nawiasem, on będzie nam zmieniał znaki. I teraz zobacz, rozwinięcie tego nawiasu, żebym ja się nie pomyliła w znakach, to rozwinięcie tego nawiasu, czyli to wyrażenie, ja zapiszę jeszcze w nawiasie. Czyli mamy dziewięć x do potęgi drugiej, dodać dwanaście x, dodać cztery. Postawię tego minusa, który stoi pomiędzy tymi nawiasami i rozwinięcie tego nawiasu, czyli to wyrażenie, również zapiszę w nawiasie. Czyli mamy cztery x do potęgi drugiej, odjąć dwanaście x plus dziewięć. I teraz o, o tyle, o ile objęcie tego wyrażenia nawiasem raczej bym powiedziała, że jest niezbędne, żeby się nie pomylić w, w znakach, o tyle tego już nie musiałam obejmować nawiasem, ale zależało mi na tym, żebyś wizualnie zobaczył, zobaczyła rozwinięcie jednego i drugiego nawiasu, żeby to po prostu wizualnie oddzielić. No i teraz ściągnijmy sobie nawiasy, będziemy mieli dziewięć x do potęgi drugiej, dodać dwanaście x, dodać cztery, czyli po ściągnięciu tego nawiasu ze znakami się nic nie dzieje, ale już jeżeli chodzi o to wyrażenie, to ze względu na ten minus, który stoi przed nawiasem, już musimy zmienić znaki na przeciwne. Czyli mamy cztery, minus cztery x do potęgi drugiej, dodać dwanaście x i odjąć dziewięć. Te znaki musimy zmienić dla każdego z tych trzech wyrażeń. I tutaj była pułapka, tutaj był haczyk, bo akurat z tego typu zadaniami, tego typu sytuacjami uczniowie, zauważam, mają największy problem. No i teraz w kolejnym kroku musimy dokonać redukcji wyrazów podobnych. I popatrzmy, dziewięć x do potęgi drugiej odjąć cztery x do potęgi drugiej. Daje nam to w rezultacie pięć x kwadrat. W kolejnym kroku mamy dwanaście x plus dwanaście x, to jest w rezultacie plus dwadzieścia cztery x. No i tutaj mamy cztery minus dziewięć, daje nam to w rezultacie minus pięć. Czyli widzimy, że tutaj odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową.